Czy upowszechnienie płatności bezgotówkowych zmniejszy koszty wejścia Polski do strefy euro?
Wchodząc do strefy euro, używając coraz więcej instrumentów bezgotówkowych, znacznie obniżamy koszty akcesji. Mamy w obiegu, jesteśmy krajem lubiącym gotówkę, mamy w obiegu tej gotówki dużo. Teraz wyobrażając sobie, że nawet o jeden procent zmniejszymy wartość gotówki w obiegu, to oznacza, że o ten jeden procent będziemy musieli na rynek dostarczyć mniej banknotów i monet w euro. To są bardzo wymierne koszty i bardzo duże w skali takiego kraju jak Polska. Wiele krajów, które praktycznie wszystkie, które wchodzą do strefy euro, ostatnio Słowacja, wcześniej Słowenia, prowadzą bardzo intensywny, bardzo intensywny marketing, promocję na przekazywanie swoich zasobów w gotówce na rachunki bankowe. Przynajmniej w pierwszym okresie zaraz po, po tej zmianie waluty. To oznacza, że to są po prostu wyraźne oszczędności w skali całej gospodarki.